Siemaneczko, ziomeczki! Witam was w mojej kuchni, a dzisiaj będziemy robić galaretkę, do której będzie nam potrzebna szklanka i miska, którą zaraz przyniosę. I więc już jestem, tutaj są dwie miseczki, na wszelki wypadek wziąłem dwie. Oczywiście wszystko czarne, murzyńskie, jakby inaczej. Tutaj musimy sobie przeczytać, co tu pisze na tej galaretce. Może wam tak pokażę, ale gówno i tak widzicie. O. Dobra. Więc ja zaraz zadbam, jeszcze poczekam, będzie do tego łyżka. I więc ja już jestem, mam łyżkę i no i chyba tyle będzie nam potrzebne. No i oczywiście będzie nam potrzebny czajnik z gorącą wodą. I oświetlenie. Allah Akbar. I więc tak, zaczynając potrzebujemy to właśnie gówno. Dokładnie to. To jeszcze powinno się wlać do jakiegoś tam kubka czy czegoś. Ale chuj. Gruby Szyszek robi po swojemu. Rozrywamy tą galaretkę i wsypujemy tak mniej więcej po połowie. Jak pan Kazimierz tutaj nam mówi na tym opakowaniu. I już jestem po krótkiej przerwie, więc mamy tutaj tą łyżeczkę. Wsypaliśmy tak w miarę po połowie, jeszcze tutaj z góry ogarnię, jak to będzie, tak. No ja wiem. Dzieci w Afryce by się najadły. Tyle wam powiem. Tak elegancko. Wczoraj były walentynki. Nie, przedwczoraj chyba walentynki były tak elegancko, takie różowe. Więcej porówno. Porówno Kazimierz rozsadził, nie tu i tu. No i co dalej? No i nic. No i koniec. Potrzebne będzie gówno. Z porcją gówna. Więc to sobie stawniemy tutaj, to tutaj. Będzie nam potrzebny czajnik. Wlewamy do prawie samego końca wódę. No i wlewamy do galaretki, mieszając ciągle, tak jak to Kazimierz mówił. O kur... No nie! Moja podkładka!
Lekko się zmoczyła. To chyba efekt takich zadowoleń. I mieszamy tą galaretkę, dopóki Andrzej nam nie powie stop. Ale jednak nie. Słuchajcie grubego Szyszka, bo Andrzej wam nigdy nie powie stop, więc wiecie. No i trzeba mieszać, aż takich tych gówien nie będzie, ô, takich gówien jak na myszce, na łyżce nie będzie. I mieszamy, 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 mieszamy. Bo z tego, co wiem, to jest chyba żelatyna. Mieszamy, mieszamy, mieszamy. Gówno. Ale nie, jednak nie, jednak nie. Mieszamy, mieszamy. Wlewamy do kolejnej. Kurde, wszystko mi tu utonie. O kur... Czemu? Jak widzicie, tutaj się troszkę zalało. Po telefonie mi ścieka. Więc telefon mam zalany. I nie wiem, czy teraz nagrywa, będzie czy nie. Wlewamy. Tu się nic nam nie rozlało. I mieszamy, mieszamy, mieszamy. O! Andrzeja można tam wepchać i sobie przesadzić, wsadzić i w ogóle. A tutaj mieszając, dalej mieszając i mieszając. I mieszając. Więc mieszamy, mieszamy. Kaźmierz mówi, że jest już wymieszane. Więc wkładamy to gówno do tego gówna. No i Andrzeje mamy gotowe. Dwie galaretki. Kurde.